Następna część. Klik. I mamy nagranie. Nagrania. Tu mamy drifty samochodem, jak jeździłem, który też jest spod choinki, czyli mam 5. Powziąłem, nie? Jeszcze. A wy się możecie pochwalić, bo dostałem zegarek w zakupie. Tutaj pokazuję normalnie. Zegareczek. Dobra. Teraz mamy tutaj takie coś. Kamerka wyłączona, wyłączyłem. Więc my nałożyliśmy i ona włączyła się. Nie to. Czekajcie. Dobra, widzowie, jakoś się udało. Jakoś się tutaj udało. I przepraszam. Ale mam trochę kaszel i po prostu no nie jest dobrze. A poczekajcie, ja założę i zobaczymy drift. Dobra, widzowie, w końcu to się jakby mówię, że długi film. Ładnie kamereczka. Ładna kamera. Nie, więc no jeszcze będzie opening drugi. Też tak będzie zamknięte w pudełku. I to z specjalną osobą, ale nie będę zdradzał. Ale do jutra dopiero. Więc no. Led ma. To coś wolno chyba przekręcić, zobaczmy.